Cześć piękne duszyczki. Zbliża się równonoc. 20, 21 marzec. To jest idealny czas na robienie mapy marzeń. Zbliża się słońce, wchodzi w znak barana, co daje pędu mocy, siły, żeby wszystkie nasze cele, zamierzenia, marzenia dostały ognia, żeby mogły lecieć w świat. Żeby nasze wszystkie rzeczy się realizowały. My w tę sobotę będziemy robić mapę marzeń. Według Feng Shui mogę wrzucić w komentarzu taką tabelkę, gdzie się wykleja pewne rzeczy, czy to jest ściągnięte z internetu, czy wycięte z gazetki i przykleja się na tablicę korkową lub po prostu jakiś arkusz papieru. Stawia się w miejscu, gdzie bez przerwy nasze oko może po prostu spotykać to, żeby to działało na naszą podświadomość. Kolory, kształty, piękne obrazy, które się miło kojarzą z uczuciem przyjemności, marzeń, powrotu do radości. To jest też rocznica mojego wyjścia z Matrixa. Może nie całkowicie fizycznie, ale na pewno mentalnie. Jak sobie z tym radzicie? Bo widzę, że świrus sobie żyje najlepsze. Władze robią z tym, co chcą. A jak wy się do tego dostosowujecie? Jak jest w waszych emocjach, jak jest w waszych umysłach? Czy jest to błogosławieństwo? Czy jest to bramka, żeby wyjść dalej? Czy jest to więzienie? Zależy wszystko od perspektywy, jak na to spojrzymy. Dla mnie jest to najpiękniejszy czas, bo teraz pokazuje prawdziwość ludzi. Można wszystkich zobaczyć jak na dłoni. Nie można się już zmaskować. Ta szmata na buzi to tylko jest po prostu symbolem tego, że wiemy, czego jest symbolem. Ale wszystko inne. Jak postrzegamy świat, jak postrzegamy rzeczywistość, jak cenimy bliskość drugiego. Jest wszystko na dłoni. Jest to piękny czas. Piękny czas przejścia dalej. To przejście będzie się jeszcze ciągnąć przez kilka lat. Ten Matrix będzie tam zgniótł, gniótł, gniótł małymi ząbkami co chwilę. Jeżeli ktoś jeszcze wierzy w to, że to się zmieni i wróci do the old self, do dawnego, starego, no to niestety tak nie będzie. Ale najlepsze jest to, że będzie jeszcze lepsze. Będzie jeszcze lepsze, bo będzie mega otwarcie, już następuje mega otwarcie serducha, przepływ energii między ludźmi i jest to bardzo wyczuwalne.
Kwantowa fizyka otwiera się. Będzie mnóstwo różnych dziwnych rzeczy doświadczanych przez nas. A wracając do marca, do soboty i niedzieli, jeżeli nie robicie nic, nie topicie marzanny, nie żegnacie zimy, nie witacie wiosny, jeżeli siedzicie w domu i nie macie pomysłu na siebie, no to zróbcie sobie tą mapę marzeń. Ona działa w 100% i działa na tyle, na ile jeszcze w to wierzysz. Więc nasza wiara wzmacnia to. Jest to piękny czas, możecie to zakończyć medytacją. Zobaczymy, może wrzucę jakąś medytację, może nagram akurat z tego, a może puszczę live'a. Nie wiem jeszcze tego, jestem naprawdę słaba technicznie. Muszę się zapytać moich pomocnych <laughs> duszyczek, które mogą coś mi pomóc z tym zrobić. Ale miejcie się, kochani, wspaniale. Ja już czuję wiosnę, odnowiona w sercu i na zewnątrz. I życzę wam wszystkiego dobrego i owocnej pracy z mapą marzeń.